pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ogień. Prawy trzy, sześćdziesiąt, lewy trzy plus, lewy trzy plus, pięćdziesiąt, lewy trzy, do prawy trzy, dziewięćdziesiąt, prawy pięć plus, prawy pięć plus, osiemdziesiąt, prawy trzy plus, prawy trzy plus, sto trzydzieści, prawy pięć plus, mokro jest kurwa, prawy pięć plus, sto, prostój, lewy trzy minus, lewy trzy minus, siedemdziesiąt, prawy cztery, pięćdziesiąt, lewy trzy plus, do prawy trzy plus krótki, prawy trzy plus krótki, sześćdziesiąt, prawy trzy plus długi zać, do lewy trzy plus, przechodzi w dwa minus nawrót, dwa minus nawrót przechodzi, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, prawy cztery plus zać, no, pięćdziesiąt, lewy trzy plus krótki, do prawy cztery, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt przez szczyt prostój, do lewy pięć, podwójny, długi, osiemdziesiąt, prawy trzy plus otwarty, prawy trzy plus otwarty, do prawy trzy minus, do prawy trzy minus, do lewy dwa plus, lewy dwa plus, pięćdziesiąt, lewy cztery, do prawy cztery, czterdzieści, prawy cztery, sześćdziesiąt, lewy trzy plus, lewy trzy plus, czterdzieści, prawy trzy plus, do lewy trzy, przyciąć za głównej odkleja, do prawy trzy, dziewięćdziesiąt, prostój, lewy trzy plus krótki, lewy trzy plus krótki, sześćdziesiąt, lewy dwa plus w most, osiemdziesiąt, zaraz za szczytem lewy trzy krótki, nie ciąć, pięćdziesiąt, prawy dwa plus, prawy dwa plus do prawy dwa tor, do lewy dwa plus, czterdzieści, prawy trzy krótki, sto czterdzieści, prawy trzy otwarty, prawy trzy otwarty do lewy trzy, czterdzieści, prawy pięć plus, prawy pięć plus do lewy dwa opór. pięćdziesiąt, próg za progiem lewy pięć, za progiem lewy pięć do prawy cztery plus próg. pięćdziesiąt lewy cztery plus, czterdzieści lewy cztery próg. pięćdziesiąt lewy cztery plus, lewy cztery plus do prawy pięć, za szczytem lewy trzy przechodzi w trzy, do prawy trzy za mostek, do lewy cztery, pięćdziesiąt prawy trzy plus krótki, pięćdziesiąt lewy trzy długi, lewy trzy długi, czterdzieści lewy pięć, pięćdziesiąt prawy cztery długi, przechodzi w trzy, przechodzi w trzy, do lewy trzy za cztery, lewy trzy za cztery, do prawy trzy, do prawy trzy, pięćdziesiąt prawy dwa plus na główną, na szczycie prawy pięć, do na, na szczycie lewy trzy w dół, sto czterdzieści, prostój, lewy trzy plus krótki, lewy trzy plus krótki, dziewięćdziesiąt, prawy cztery długi zać, sześćdziesiąt, lewy cztery plus, przechodzi w trzy plus, cztery plus przechodzi w trzy plus, sześćdziesiąt prawy cztery minus, siedemdziesiąt, prawy cztery plus, szczyt śmiało, dwieście, dwieście siodło hamuj, prawy dwa opór na skrzyżowaniu. Tutaj będzie ten, prawy dwa opór na skrzyżowaniu. dziewięćdziesiąt, lewy cztery krótki, lewy cztery krótki, siedemdziesiąt, lewy pięć plus, do prawy cztery plus, przechodzi w trzy plus. Do lewy pięć bardzo długi na, skrzy-, na końcu przechodzi w trzy plus. W trzy plus, do prawy dwa plus zać tor. Prawy dwa plus zać tor. osiemdziesiąt prostój, lewy trzy tor. Lewy trzy tor. sześćdziesiąt, prawy trzy plus krótki, do lewy cztery plus. czterdzieści prawy trzy plus krótki, do lewy cztery, do prawy dwa plus tor.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, szczyt śmiało, osiemdziesiąt, lewy cztery, lewy cztery, sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, lewy cztery krótki, lewy cztery krótki, sto dwadzieścia, lewy pięć, lewy pięć, sto dziesięć, prostój, przez mały szczyt śmiało, przez mały szczyt śmiało, prawy trzy tor, do prawy trzy plus tor, do lewy trzy, osiemdziesiąt, lewy cztery plus, lewy cztery plus, do prawy trzy plus, długi otwiera, zamyka. Dobra.
Skrócili chyba ten odcinek.